Pytanie, kto dobrze myślał? Czy żona? Więc moja prośba do czcigodnych wiernych. W sobotę widzę trzy niewiasty, które źle myślą albo nie myślą. W niedzielę widzę trzech mężczyzn przy stole na górze, którzy źle myślą albo nie myślą, a księdza do psychiatry ślą. Może niektórzy z wiernych by się wybrali. Albo przypowiedzieli księdzu swoje historie, które mają. Że ktoś w domu się ze mną męczy, bo ja po prostu źle myślę. Lekarstwo jest? Jest. Spowiedź i kierownictwo. W tym muszę wobec księdza być szczerym, bo spowiedź u Boga jest. A jednocześnie będzie zasada słuchać się. Żeby słuchać się, najpierw trzeba zacząć słuchać. Słyszeć i słuchać. Co ksiądz mówi? Co ksiądz ma na myśli? Wczoraj poszedłem gościowi pomagać. Klucze mu nosiłem, bo nie mógł stąd odjechać samochodem. Obiecał, że innych zawiezie na dworzec. Potem nie może ich zawieźć, bo nie może odpalić samochodu. Więc idę dopytać, co się dzieje. Zanoszę raz teczkę z kluczami, drugi raz teczkę kluczami. Dzwoni do mechanika swojego w niedzielę po południu. Mechanik mówi, co ma zrobić. Ten krzyczy na mechanika, że mu źle mówi. Zajmując faceta po południu. Tamten nie rzuca słuchawką. Po prostu. Gościu ma pretensje, że mi źle mówią. Próbuję tam coś robić, ja się pomodliłem, mówię, może ja spróbuję przekręcić. Nie udaje mi się, widocznie nie idzie. Człowiek do mnie mówi, bo może się Panu Bogu nie podoba, że w niedzielę pracujemy. Pytam, jak pogotowie do chorego przyjedzie, to też Pan powie, odjedźcie, bo jest niedziela? Panu Bogu się nie podoba, że pracujemy. Co jest błędem? Że może patrzy i wie o sobie, że w niedzielę pracował. I to się Panu Bogu nie podoba. Natomiast jak księdza chce oskarżyć, że ksiądz w niedzielę mu pomaga przy rozbrojeniu stacyjki, to ma obowiązek powiedzieć, niech ksiądz robi swoje, bo ja swoje zrobię. Wiem jak, jakoś tam poradzę. A nie księdzu mówić, że się Panu nie, Bogu nie podoba, że w niedzielę pracujemy, bo gnoju nie przyszedłem do niego wyrzucać w domu. On księdzu tak mówi. I tłumaczę gościowi, i tłumaczę, a on nic.
Będę tłumaczyć dalej. Pytanie, czy zechce słuchać. Szukasz grzechu. Nie lekceważ, jak z myśleniem jest. Modernizm jest uszkodzeniem rozumu i woli. Zasadza się na prymacie uczuć nad rozumem i wolą. I zarażeni modernizmem są ci, co do kościoła chodzą i ci, co do kościoła nie chodzą. Wszyscy. My mamy łaskę, jako chodzący do kościoła katolicy, z tego grzechu, błędnego myślenia albo nie myślenia wychodzić. Zarówno chłopy, jak i niewiasty. Policzcie nas tu w kaplicy, ilu nas jest i kto jest. Wielka nadzieja w niewiastach.